Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Pokazuję Wam naszych nowych pomocników, parka, kaczor i kaczka. Nauczyły się, chodzą za nami, pomagają nam w cięciu. W zamian za tą pomoc dostają chleb. No teraz trochę są dalej, ale one potrafiły dosłownie po, po dwa metry podchodzić. Kończymy cięcie w tej firmie. Będziemy zajmować się w drugiej firmie innymi pracami. Tego cięcia jeszcze myślę na, na jakiś tydzień spokojnie zostało, no ale my dzisiaj mamy ostatni dzień i będziemy zaczynać pracę z piłą. Będziemy podcinać te drzewa, które po prostu mają, wypuszczają za dużo gałęzi, gdzie jest za duża reakcja, więc również to Wam nagram. Będą jakieś inne prace, coś nowego po tym cięciu, które już w naszym wykonaniu trwa niemalże pół roku. Zaczęliśmy w listopadzie, a, a teraz mamy połowę kwietnia. Odmiana, którą Wam dzisiaj chciałem pokazać, to jest Red Love. Czerwone liście, czerwone kwiaty, owoc czerwony i w środku również to jest do jakichś tam sałatek, do, do produkcji piwa wykorzystywane, do jakichś również soków. Cięcie myślę dosyć charakterystyczne, nie trzeba aż tak dużo odsłaniać tutaj, jeżeli chodzi o słońce, no bo to jabłko i tak jest czerwone, także ono nie musi złapać koloru, więc takie po prostu przechodzenie, gdzieś tam ucinanie, docinanie. Dużo szybsza robota jak przy innych odmianach jabłka. Także cięcie w naszym wykonaniu się będzie już kończyło, no mówię, niemalże pół roku. Teraz zaczną się inne prace, pogoda również pomału się rozkręca. W przeciągu kilku dni, a piętnaście stopni w dzień to, to już będzie coś normalnego. Więc koniec, koniec tej zimy, zaczyna się prawdziwa wiosna, zaczynają się również inne prace. Także tutaj Wam jeszcze pokazuję ostatnie tutaj te nasze cięcia. O, niedługo powinny również tutaj ładnie kwiaty powychodzić, to, to też to będę Wam nagrywał. I tak to w koło się dzieje. Czyli mamy cięcie, jakieś później inne prace, przerywkę, zbiory i znowu cięcie. I tak rok rocznie się tutaj wszystko dzieje. Piotrek jest tam z przodu, zasuwa, niedługo przerwę mamy. I tak to leci. Króciutki materiał. E, tutaj postaram się go, e, będę chciał go wrzucić od razu na YouTube'a bez obróbki, dlatego że ta mgła, która się pojawia na tych moich materiałach, to jest wina programu, przez który montuję i po prostu w momencie, kiedy ja filmik do niego dodaję, jeszcze nie zaczynam go obrabiać, to już jest ta mgła, więc nie mam pojęcia nawet jak to w ustawieniach zmienić, a w tej chwili nie mam czasu, żeby się przerzucić na inny program, więc spróbujemy to bezpośrednio na YouTube'a wrzucić, więc ewentualnie możecie mi napisać, czy będzie lepsza jakość i czy coś takiego zostawimy. Widzicie? Teraz na, na, na mój rządek sobie ten kaczor wlazł. Normalnie nie boją się nas. Takich mamy pomocników. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia.